Siemano, jestem właśnie Gaming. Dziś odcineczku sobie jesteśmy sobie na moim drugim koncie. Jak widać, jest bardzo prestiżowe, mamy tu jakieś e, gemy, jak widać. dziesięć gemów, jesteśmy milionerami. Będziemy teraz grali właśnie szelką e, jedną giereczkę, żeby sobie wbić właśnie e, szelkę na piątą czy tam czwartą rangę. Okej. Zaczynamy. E, dzisiaj będziemy prosali i pewnie dostaniemy plus dziesięć pucharków, bo e, ta gra, no... Trzeba porobić tego primo, widzowie. Raz, dwa, trzy, raz. Okej, porobię. E, nie zwracajcie na to uwagi, jak się zachowuję, ale dzisiaj mam... Dzisiaj po prostu taki mam humor, ale to jest nieważne. Ważne jest to, że będzie odcinek na kanale. Ja też się tak zachowuję dla was, widzowie, żeby był fajny odcineczek, a nie taki nudny. Ble, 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 ble. Taki, kurde, taki... <laughs> Nie, nie, nieważne, widzowie. E... Wielkie starcie, ja zawsze mam, jestem prosem, ha, ham, ham. Okej, porobiony zadymiarz, wygraliśmy jak widać w pierwszym rundzie. Dostaniemy sobie plus dziesięć pucharków, tak jak mówiłem. E, mamy piątą rangę! Może se zaliczymy w ogóle coś w karnecie. Powinniśmy zaliczyć i zobaczymy, co dostaniemy. Nie! Brakuje nam do Big Boxa właśnie oto dziesięciu tego czegoś, Senita. Gramy Sanitą! Okej, widzowie. To konto tak ogólnie jest nubskie, ale myślę, że tak do końca wakacji wbijemy na nim yy, sześćset pucharków albo nawet tysiąc, jak będzie chciało mi się w ogóle grać. Bo ja nawet na swoim głównym koncie nie gram od dwóch dni, bo nalałem puchy, był koniec sezonu, straciłem, straciłem ponad trzysta pucharków. Był koniec sezonu, niestety nie nagrałem tego. Yy, bo czasami po prostu też nie mam czasu. Ale tak ogólnie będę się starał po dwa odcinki dziennie nagrywać. Mogę nawet więcej, bo dla mnie to nie jest żaden problem, ale po prostu no też z czasem, z czasem jest czasami słabo. Rozumiecie chyba, każdy ma tam swoje po prostu życie. Ja tak szczerze yy, chcę do końca wakacji wbić sto pięćdziesiąt subów. Może się uda, może, może. Tak poważnie duży to nie jest wynik jakiś, ale mam nadzieję, że nam się po prostu uda do końca wakacji po prostu to wbić. Bo bardzo bym ucieszony. Yy, jak ktoś jest nowy, to jest od razu suba zostawi, jak to, jak to, jak to ogląda, bo, bo no, bo, i dzwoneczkiem dajecie subika, będzie się na bieżąco, bo na tym kanale codziennie są filmy, po parę nawet filmów codziennie, dlatego myślę, że warto mnie zasubować. Teraz to otworzymy jakiegoś tam big boxa.
Otwórzmy. To będzie... No nic nie wydro... dwieście tokenów! O kurwa, ale jestem bogaty. Okej, zobaczmy, co to. Ej, co to jest? Nowy zadymiarz! O, nowy zadymiarz! Widzowie, widzowie, legenda! O, ja pierdolę. Jestem, e, widzowie, ja mam nowego zadymiarza. Wy nie macie, patrzcie, patrzcie, ja mam konta. Nikt nie ma konta. Jestem jedyny w Polsce, y, który ma konta. Weźmy sobie na tabelę. Zadymiarze. Muszę konta. Nic nie, nic tu nie ma konta. Nic tu nie ma konta. Tu nic nie ma konta, jak widać, nic tu nie ma konta. Ja mam zero pucharków, jestem okej, już bez pranków. Co tu będzie dalszego? Okej, w sumie nic ciekawego, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I zostawić subika, drogi widzu, czy widzu, widzowko. Okej. Subuj kanał. <laughs> Elo.